Kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj jestem z Żanetą.
Hej!
Jestem bez makijażu, ponieważ właśnie ona będzie mi robiła makijaż, a ogólnie na początku ten filmik miał być makijaż z zasłoniętymi oczami, jakby ona mi robiła, ale no niestety prawie na live na Instagramie, do którego link macie w opisie, wydłubała mi oko bez zasłaniania oczu, więc no, więc lepiej zrobić normalnie i zapraszam Was do oglądania. Zaczniemy może od nałożenia podkładu. Użyję tego podkładu, który już znacie z AA Makeup, Matte 16 godzin, odcień 103, więc proszę.
Ojejku. Mam go nałożyć.
No, niedużo. Ja życzę Ci powodzenia. Może trochę mocniej, bo jestem jakoś w połowie go. Nie tak dużo, kobieto!
Trzymaj, ja tutaj dzisiaj rządzę. Ja mówię, ile masz. Może to był zły pomysł?
Podkład mam już nałożony, jest go trochę za dużo, ale no trudno. Ten makijaż będzie bez żadnych poprawek i no, więc wiecie. Więc teraz użyjemy...
Mogłaś jeszcze ramiona pomalować.
Ty, ramiona pomalować. Fajna jesteś.
Ale tak śmiesznie to wygląda.
No, śmiesznie. Mam całe tu blade, ale w sumie tutaj mam taki strój dotąd, więc i tak nie byłam tutaj opalona, a tylko tutaj się opaliłam. I teraz będziemy używały kamuflażu z Catrice.
Na filmiku to ładniej wyszło. Znaczy na tym.
Co na live.
Na live. Ładnie to wygląda.
Podkład i korektor już jest, teraz czas na puder. W sumie puder transparentny, więc nie powinna mi zrobić krzywdy nim. Proszę. Przyszedł czas na ciebie. Teraz czas na konturowanie twarzy. Zrobię to paletką z Makeup Revolution. Odcień C04 Ultra Light Medium. Jest tu ten chłodny bronzer, no i ładny rozświetlacz. I właśnie najpierw robimy bronzerem.
A w tym problem, że ja zawsze, jak robię tutaj te takie paski, to ja robię za nisko. Ja robię tak tu, tu.
Ja ci dam ten bronzer, bo...
Mam bronzer nałożony, teraz czas na rozświetlacz. Tym pędzelkiem go nałożę. Tutaj. Ale żeby ładnie to wyglądało. Teraz czas na brwi, czyli tak naprawdę najgorsza czynność, no ale trudno, powierzam ją Żanecie. Mój cień umiera, ale jakoś jeszcze da się go wykorzystać.
Jeszcze.
No. O, boję się. Tego się najbardziej boję.
A potem jeszcze rzęsy. Weź mi to jakoś tak.
Brwi w ogóle nie wyszły, <laughs> są całkiem źle, ale no teraz czas na cienie do powiek. Użyjemy tej paletki Bella Naturelle od Lovely, cienia tego najjaśniejszego, tego brązu i czarnego błyszczącego. Teraz praktycznie ostatnia i najgorsza część, czyli rzęsy. Boże, boję się, serio.
To jest wyzwanie.
Nie wiem, czy mam otworzyć je, czy zamknąć, czy co zrobić, ale
Ale najpierw zalotka. Ła, gdzie zalotka?
to już nie rób zalotką.
Okej. Ojejku. Dobra, Wiktoria, <laughs> otwórz oczy.
Otworzyć, a nie zamknąć? Lepiej nie na zamkniętych? Została nam tylko szminka, wzięła Żaneta najciemniejszą, więc zobaczymy, jak to wyjdzie.
Wygląda całość. <clears throat> Nie wiem, jak to skomentować. Wyszło jej nawet dobrze, najładniej według mnie oczy, brwi najgorzej i usta najgorzej. No ale w sumie nawet dobrze jej wyszło. Jeżeli filmik Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, skomentować, jak wyszło Żanecie i czy Wam się podoba. <clears throat> Widzimy się w kolejnym filmiku, buziaczki i papa. Plus jakby kogoś to interesowało, tak wygląda ten makijaż po poprawkach. Zmazałam brwi i usta i namalowałam je od nowa po prostu.